Co się panu kojarzy z latami 90.?
Komuna.
To już chyba...
Z latami 90., no tak, to wielka rewolucja, wielka przemiana w kraju, to przede wszystkim.
No i taki szybki rozwój Polski. Zaczęliśmy tak bardzo słabo, a pod koniec lat 90. już było tak prawie że europejsko.
Wstąpienie do NATO, tak, no to jedna z ważniejszych, znaczy społecznych, tak, polityczno-społecznych, a kulturowo, nie wiem, szalone dyskoteki.
To wtedy najlepsza muzyka była.
To znaczy jaka?
Najlepsza.
Tak, muzyka, Backstreet Boys.
Nirvana.
Disco polo. Tak, Shazza mi się kojarzy.
Kiedy mama szła do sklepu, zostawiała mnie samą w domu i włączała mi Polsat Disco Polo i <laughs> ja sobie siedziałam i oglądałam to Disco Polo. To najbardziej pamiętam.
Tsubasa.
No zabawy w chowanego, jakieś tam podwórkowe, w gumę, w klasy.
No na przykład pralka Frania, telewizory stare, nie wiem, Rubin.
Karteczki takie do segregatora, które się zbiera. Z Titanikiem najlepsze, z Titanikiem najlepsze.
Mi się kojarzą na przykład Bobo Fruty, które tata przywoził z Niemiec, bo w Polsce nie wiem, czy to jeszcze generalnie było. No i generalnie kojarzy mi się lalka Barbie, którą też tata mi przywiózł z Niemiec.
Może Polonez?
Jakieś gumy do żucia, takie, nie wiem, w stylu Barbie, Batman, nie wiem jak on, Turbo.
Guma turbo.
Boże, guma kulka. <laughs> Guma kulka, Boże, Tama jajo, to zabawki.
Bary mleczne.
Oranżada na przykład w szklanych brązowych butelkach.
Kojarzy ci się coś z latami 90.?
Coś z 90.
Mnie tylko narkotyki.
Ja nie. Jakieś piosenki disco polowe.
Takie otwierane były muszelki i tam były takie, Boże, jak to się nazywało, coś tam dol. I to były takie muszelki, które się otwierały i tam był domek dla takich laleczek i te laleczki tam sobie chodziły. To było bardzo fajne, ja to pamiętam.
O, tak, kasety VHS, które gdzieś jeszcze się na stryżku pałętają. <laughs> Tak, to te lata, <laughs> dokładnie.
Nie mam pojęcia, jak to było, ale nie było komórek tak naprawdę jeszcze. Natomiast świetnie żeśmy się potrafili porozumieć, spotkać. To było piękne.
I moda charakterystyczna, czyli leginsy, jakieś t-shirty z frędzlami.
Na pewno fajne ubrania. Co tam jeszcze? Fryzury.
Te typowe, tak zwane marchewy, tak? Teraz to są rurki przerobione.
Takie leginsy w takie wzorki, jakieś kolorowe kropki, zygzaki, trójkąty chyba najbardziej.
Znaczy fajnie by było, żeby powróciły te czasy, tak na jakiś czas, żeby zmieniło się, nie? Wszystko tak na miesiąc, lata 90. wracają.
Perspektywa na lepszą przyszłość. Na obecny czas to jest tak różnie, a wtedy jeszcze ludzie mieli taką większą chęć, większą werbę. No cóż, no, mogę sobie tylko powspominać.